Zostały Wam ziemniaki pire z obiadu? No to pora zrobić angielskie danie z resztek Boubble and Squeak. Wcześniej przygotowałem je w formie placka, ale dzisiaj będzie trochę inaczej. Przygotowanie zaczynam od pokrojenia cebuli. Kroję ją w półplasterki i przesmażam na oliwie z oliwek z masłem. Ta potrawa to przede wszystkim ziemniaki i kapusta, więc nie mogę zapomnieć o tej drugiej. Kroję ją w cieniutkie paseczki i dodaję do smażącej się cebuli. Jeśli chcecie zobaczyć więcej naszych ciekawych przepisów, to odwiedzajcie często naszą stronę w w w kropka kulinarna t v kropka p l. O naszej potrawie słodkości i koloru doda marchewka. Kroję ukośnie w plastry. Podobnie robię z selerem naciowym. Kroję go w plasterki i dorzucam razem z marchewką do smażącej się kapusty i cebuli. Nasze Boubble and Squeak nie będzie wegetariańskim daniem. Urozmaicę je o wędzony boczek, który doda bardzo dużo smaku. Kroję go w kostkę i przesmażam na osobnej patelni. Kiedy warzywa zmiękną, po mniej więcej dziesięciu do piętnastu minutach smażenia dodaję do nich ziemniaki pire i dokładnie ze sobą mieszam. I jeszcze usmażony na chrupko boczek dodaję do ziemniaków i reszty składników. I jeszcze raz wszystko ze sobą dokładnie mieszam i przysmażam. W naszej potrawie nie może zabraknąć jajka sadzonego. Smażę je na masełku. Kiedy masa ziemniaczano-boczkowo-warzywna zacznie przysmażać się na brązowo, wtedy już jest gotowa. Przekładam ją na talerz, a na wierzch nakładam jajko sadzone. Podczas jedzenia żółtko się cudownie rozpływa, uszlachetniając tą niesamowitą bombę smakową. Jak nie macie pomysłu na obiad, to połączcie ziemniaki pire z dowolnymi składnikami i zróbcie koniecznie swoje Boubble and Squeak w domu.